Gość dnia w Radiu I.
Witam Państwa w programie Gość Dnia w Radiu i przy mikrofonie Michał Zaborowski. Dziś moimi Państwa gośćmi są pan Lechosław Szalecki, właściciel Szkoły Inspiracji. Witam serdecznie.
Witam.
I pan Grzegorz Jaroniewski, który wraz z panem Piotrem Kępskim są założycielami portalu rozwojosobisty.org, ale dzisiaj połówka tego portalu tylko. Witam.
Witam serdecznie.
To może zacznijmy od Szkoły Inspiracji. Czym zajmuje się Szkoła Inspiracji? Od kiedy istnieje?
Szkoła Inspiracji zajmuje się, jak w samej nazwie, inspiracją. Szkoła świadczy o tym, że uczymy. Tak się trochę czasami śmieję, że jesteśmy szkołą inspiracji, a zdarza się, że przez klientów traktowani jako szkoła desperacji, to znaczy, że klienci się do nas zgłaszają w momencie, kiedy oczekują pewnej zmiany, coś się w firmie dzieje takiego, gdzie potrzeba jest dostarczenia pewnej wiedzy, pewnych umiejętności. Natomiast naszą ideą jest to, aby wyprzedzać pewne zmiany. Zachęcamy do nauki, zachęcamy do rozwoju osobistego dużo wcześniej, aby to klient podejmował zmianę i kreował swoją przestrzeń, swoją przyszłość, a nie ona jego.
Czyli każdy, kogo się dobrze nakieruje, może tą swoją przestrzeń kreować.
Tak, każdy, kogo się dobrze nakieruje, to jest pierwszy warunek. Drugi bardzo ważny jest taki, że każdy, kto chce. Ponieważ jeżeli ktoś nie chce i wszystkimi swoimi siłami udowadnia, że się nie da, że nie można, też z takimi ludźmi rzadko pracujemy.
Pytanie do Grzegorza teraz. Rozwójosobisty.org to nowa inicjatywa. Kiedy się narodziła? Skąd w ogóle powstał pomysł na taki projekt, taki portal?
No, została zainspirowana właściwie, bo spotkaliśmy się z Leszkiem podczas takiego otwartego eventu, gdzie on prezentował pewne narzędzia do rozwoju osobistego. Spodobało mi się to i zaczęliśmy rozmawiać zupełnie z Piotrem, tak, którego tutaj nie ma, na inne tematy. On zadzwonił do mnie któregoś dnia i mówi: słuchaj, kupiłem domenę, tak i tak się nazywa, właśnie po rozmowie z tobą, co ciekawe, była dostępna. Co moglibyśmy z tym zrobić? Spotkaliśmy się, zaczęliśmy rozmawiać i wyszła taka propozycja, że na początku rozbiło się to troszeczkę o coaching na przykład, potem doszły inne jeszcze tematy, inne propozycje, inne osoby. Ja mówię, słuchaj, właściwie dlaczego mamy się zamykać? Zróbmy portal i taką przestrzeń dla ludzi, niech oni ją wykreują, to niech oni nam powiedzą, czego oni potrzebują do swojego rozwoju, w czym możemy my im pomóc. Bo to nie ma być stricte organizator szkoleń na przykład, tak, czy rozwoju osobistego. Jeżeli ktoś uważa, że jakaś przestrzeń, jakaś dziedzina go interesuje, a tego nie ma w Białymstoku, a chciałby to zorganizować, niech się do nas zgłosi, porozmawiamy, zobaczymy, jak można do tego tematu podejść i spróbujemy to zorganizować.
Może kilka pojęć wyjaśnijmy naszym słuchaczom na początek. Gdybyś miał powiedzieć, czym jest rozwój osobisty, tak ogólnie, to co by to było?
<laughs> To pytanie często pada. <clears throat> Dla mnie Mój rozwój zależy tylko i wyłącznie ode mnie, to znaczy zależy od tego, w jaki sposób ja myślę, bo rozwój człowieka może być w różnych płaszczyznach, tak? Czy to poprzez rozwój różnych konkretnych umiejętności, czy też poprzez czytanie, nie wiem, jakichś lektur, czy zdobywanie nowych wiadomości, buszowanie po internecie, tam jest tej wiedzy mnóstwo. Natomiast rozwój osobisty jako dla człowieka może być w jego, czy jesteś matką, czy jesteś ojcem, czy jesteś po prostu uczniem. Twój rozwój zależy od tego, czego ty potrzebujesz. I tam się rozwinie, że w którym kierunku pójdziesz, tak? Jak Leszek wcześniej wspomniał, że to ludzie sami muszą powiedzieć, gdzie potrzebują, a jeżeli tego nie wiedzą, to zawsze mogą właśnie zgłosić się do takiej szkoły, powiedzieć, że mają i taki, taki pomysł, taki, taki problem. Chcieliby porozmawiać, może ktoś im w tym pomoże i pokaże im tą drogę, którą oni sami określą, ten cel, gdzie jest przed nimi, tak?
Wróćmy jeszcze do Szkoły Inspiracji. Powiedziałeś, że Szkoła Inspiracji zajmuje się coachingiem. Czym jest coaching? Teraz pojawia się pytanie.
Coaching jest towarzyszeniem dla klienta właśnie w jego rozwoju osobistym. A propos jeszcze rozwoju, to się chętnie odniosę. Dla mnie rozwój osobisty to umiejętność poszukiwania odpowiedzi na takie pytanie, kim ja jestem, jakim jestem człowiekiem, do czego jestem powołany tutaj, jak chcę funkcjonować. Jeżeli chodzi o coaching, to coaching właśnie wspiera te procesy. Zgłaszają się do nas ludzie, którzy mają swój cel, mają swój problem, nie wiedzą, jak do tego dojść i coach towarzyszy klientowi w jego rozwoju, co oznacza, że cała treść podawana do coachingu jest po stronie klienta, natomiast coach dba o taką strukturę, pomaga wytyczyć cel dla takiej osoby, dla klienta w coachingu i buduje łącznie z klientem drogę dojścia do tego celu.
Czyli gdybyśmy mieli odpowiedzieć na pytanie, do kogo jest skierowany coaching, to tak naprawdę do każdego.
Do każdego, który chce, który widzi i widzi jakieś szanse, widzi jakieś nadzieje dla siebie, chce poszukiwać czegoś, poszukuje jakiejś drogi rozwiązania, tak? Ma swoje problemy, wytyczone cele i potrzebuje wsparcia w ich realizacji.
Dziękuję bardzo. Do kolejnej części naszej rozmowy wrócimy po krótkiej przerwie muzycznej.
Gość dnia w Radiu I.
Wracamy do rozmowy. Przypomnę, że moimi gośćmi są dzisiaj Leszek Halecki i Grzegorz Jaroniewski. Rozmawiamy o coachingu i rozwoju osobistym. No właśnie, a propos rozwoju osobistego, organizujecie teraz, nie wiem jak to nazwać, szkolenie, wydarzenie.
Mówisz do mnie czy do Leszka? <laughs> Słuchaj, organizujemy wspólnie, bo to jest nasze takie wspólne przedsięwzięcie. Tak jak już na początku wspomniałem, Leszek mnie zainspirował, zaczęliśmy myśleć nad tym i właśnie 27 kwietnia tego roku, czyli w sumie za półtora tygodnia w Dworze Czarneckiego organizujemy taki event właśnie skierowany do kobiet. To już Leszek więcej powie, natomiast skąd to się wzięło, natomiast co tam będzie? Mamy mnóstwo partnerów, to są też głównie kobiety, które prowadzą różne biznesy w różnych płaszczyznach.
A szczegóły to może Leszek, bo to on bardziej się tą stroną merytoryczną zajmuje i to on będzie miał więcej do powiedzenia.
Właśnie, bo wszystkich zastanawia pewnie, dlaczego akurat szkolenie, może no właśnie nie ustaliliśmy, czy to jest szkolenie jeszcze, tylko i wyłącznie dla kobiet, do kobiet skierowane.
Mhm. Tak, to może to pierwsze, czy jest to szkolenie pod tym względem, że będzie tam sporo fajnej wiedzy takiej gotowej do wykorzystania. To jest to szkolenie. Natomiast no, nie tylko i wyłącznie wiedza, bo chcemy dać taką fajną przestrzeń do budowania relacji. Wierzymy w to, że będą tam różne osobowości, będą też osoby, które chociażby nasi partnerzy, którzy prowadzą swoje działalności, to być może dla wielu pań to będzie takie fajne miejsce właśnie do inspiracji, do podjęcia decyzji, aby realizować swoje marzenia i pod tym względem to będzie też takie wydarzenie, event, taki coś bardziej wartościowego niż tylko i wyłącznie szkolenie i to chcemy połączyć. A dlaczego dla kobiet? Szczerze powiedziawszy, to też jest inicjatywa pań. Prowadząc wcześniej coachingi i przeróżne szkolenia, panie zgłaszały następujący postulat. Zrób coś w końcu tylko i wyłącznie dla nas. I ta właśnie nasza współpraca to jest z Grzegorzem pierwsza wspólna inicjatywa taka, to jest szkolenie dla kobiet, piękna i pewna siebie jak nigdy.
Powiedz, jak będzie wyglądał program tego wydarzenia?
Spotykamy się o godzinie 9 w Dworze Czarneckiego. Spotkanie będzie do godziny 15 co najmniej. Oczywiście, jeżeli będą panie chciały dłużej zostać, to nie ma problemu. Co najmniej 3 moduły szkoleniowe, wewnątrz trochę dłuższe przerwy, gdzie będziemy mogli poprowadzić networking, gdzie będziemy mogli zbudować fajne relacje, poznać też naszych partnerów. 3 moduły szkoleniowe, 2 z nich prowadzę ja, pierwszy i ostatni. W środku będzie bardzo fajny moduł, który prowadzi wybitna trenerka, jeżeli chodzi o wystąpienia publiczne, Ola Kopacz. Także też będzie taka wiedza fajna, merytoryczna z zakresu pokonywania stresu w wystąpieniach publicznych.
A co trzeba zrobić, jeśli chcemy się zapisać?
Jeżeli chodzi o zapisy, to albo na stronie szkołainspiracji.pl, albo na rozwojosobisty.org jest link, można po prostu w bardzo łatwy sposób kliknąć, zostawić swego maila i tam się zapisać.
Czy po takim szkoleniu, to pytanie do Grzegorza, możemy spodziewać się szybko efektów? Mimo tego, że to jest 6 godzin, tak jak powiedzieliście, to już po tych 6 godzinach to są jakieś podwaliny, żeby rzeczywiście, tak jak w temacie tego szkolenia, tego wydarzenia, tak właśnie funkcjonować.
To znaczy, <clears throat> to jest bardzo kwestia indywidualna, prawda, bo na jednego nie zadziała nawet i 300 godzin szkolenia, na jednego zadziała nawet jedno zdanie, które, tak jak Leszek powiedział, zainspiruje go do zrobienia czegoś, bo nie podchodźmy do tego, do tak szkolenia sensu stricte, prawda? Jak wielu z nas osób chodzi na różnego rodzaju szkolenia, jest materiał do przerobienia, prawda? Trzeba się go nauczyć i potem wdrożyć ewentualnie. Tutaj dostajemy garść informacji, też będą często zadawane pytania tak naprawdę do publiczności, czego państwo, panie tak naprawdę oczekują od tego i po tym szkoleniu, w którym kierunku panie by chciały pójść i się rozwinąć, bo być może ta ich potrzeba będzie bardziej tutaj no, bardziej dotrze do prowadzących i to oni będą mogli zadziałać. Natomiast czy to zadziała od razu? Nie wiem. Na niektórych może zadziałać od razu, na niektórych może jeszcze później zadziałać, tak? Dlatego będą organizowane kolejne spotkania i różne takie społeczności dzięki tym spotkaniom, jeżeli się wykształcą, to będziemy mogli się wymieniać informacjami, pytać o zdanie kolejne uczestniczki czy uczestników, bo zaznaczmy, prawda, że to nie będzie tylko tak, że będziemy się zajmować tylko spotkaniami dla kobiet. Będą również i kierowane do obu grup i może też do mężczyzn zrobimy tylko spotkanie, tego nie wiemy. Być może panowie też się odezwą i powiedzą, że oni są tylko dla facetów, tak? Zakończymy to rundą paintballową na przykład, nie?
Dwa słowa, jeżeli można, to właśnie tak jest. Czy będzie konkretny efekt? Zdarza się, że dla człowieka usłyszenie jednego zdania, jedno zdarzenie w życiu powoduje zmianę. Wierzymy w to, że to szkolenie dla wielu pań właśnie będzie taką dobrą zmianą na przyszłość, gdzie będą mogły się zainspirować, podjąć fajne decyzje i coś zmienić. To będzie właśnie ten moment.
Tak z waszego punktu widzenia jako osób zajmujących się tą tematyką jeszcze chciałem zapytać, czy właśnie ta tematyka rozwoju osobistego jest obecnie coraz bardziej aktualna, bo chyba coraz więcej osób się tym interesuje.
Myślę, że tak. Coraz więcej osób, chociaż nie dysponuje w tej chwili oczywiście żadnymi badaniami, natomiast coraz więcej osób zauważa, myślę tutaj sobie na przykład o przedsiębiorcach, tak? Dotychczas było tak, że przedsiębiorcy chętnie inwestują w takie rzeczy bardzo mocno widzialne, jak reklama, jak samochody, jak biuro, budynek. Natomiast pomijany jest ten aspekt miękki, świadomościowy i teraz jest też taki moment, że te narzędzia niekoniecznie są dobrze wykorzystywane i potrzebna jest świadomość człowieka, który nad nimi pracuje i coraz częściej, czy to osoby prywatne, czy przedsiębiorcy inwestują w swoich ludzi w te obszary miękkie, w obszary świadomego myślenia, po to, aby najnormalniej w świecie być bardziej efektywnym, aby w tym samym czasie mieć lepsze efekty.
Dziękuję bardzo. Do kolejnej części naszej rozmowy wrócimy po krótkiej przerwie muzycznej.